Cześć, chyba możemy już zaczynać. Musimy, no, czas nas goni. Nazywam się Anita Przybył, jestem z wykształcenia psychologiem. Jestem trenerem w szkole z kompetencji miękkich, tym się głównie zajmuję i bardzo często spotykam na swojej drodze zawodowej liderów, z nimi często pracuję. No i dzisiaj się chciałam z wami podzielić się wnioskami, refleksjami z tych spotkań, ale także tym, co psychologia mówi na temat mechanizmów rządzących ludzką motywacją. I powiedzieć o motywacji w 15 minut, no jestem hardcorem, ale mam nadzieję, że mi się uda. Jak to z tą motywacją jest? No, ludzie są z natury niechętni do pracy. Bywają leniwi. Trzeba ich jakoś specjalnie nakłaniać, popychać, skłaniać do tego, żeby im się chciało chcieć. Czyli motywować. Więc jeśli chcemy, żeby dążyli do doskonałości, żeby zwiększali efektywność pracy, wydajność, wyniki, no to trzeba jakoś zadziałać. Lider powinien zadziałać jakoś, ponieważ jedni mają mniej motywacji, inni więcej i ci, którzy mają mniej, potrzebują tego, żeby im tę motywację wlać do głowy, żeby osiągali takie rezultaty, na jakich nam zależy. I na przykład taki prosty przykład, mamy handlowca, który nie osiąga wyników sprzedaży na takim poziomie, na jakim nam zależy. No to dlaczego? Dlatego, że pewnie ma za mało motywacji. No więc jeśli ma za mało motywacji, to trzeba mu tej motywacji dodać. No to może jakaś nagroda, dajmy mu więcej kasy, może jakąś wycieczkę mu zafundujmy. No jeśli to nie działa, no to może trochę presji, niech poczuje. Diamenty, jak to było o diamentach? Diamenty powstają pod ciśnieniem. Niech poczuje. No dobra, to jeśli to nie zadziałało, no to widać, gość jest niereformowalny, trzeba go zwolnić, znaleźć lepszego. No niestety takie podejście do motywacji spotykam najczęściej, mimo że mamy w tej chwili, dużo mówimy o managemencie 3.0, mówimy o organizacjach turkusowych, mamy Scrum, czyli wszystkie te pojęcia, które kładą nacisk na efektywne motywowanie. No, mimo to ja cały czas spotykam takie przekonania. No i mam liderów, którzy są w mojej sali szkoleniowej, którzy są sfrustrowani, zmęczeni ciągłym motywowaniem, ciągłym nadzorowaniem, kontrolowaniem. To są liderzy, którzy w związku z tym, że stosują przemocowe metody, to muszą brać na klatę Reakcje obronne ludzi, czyli walkę, ucieczkę albo atak. Walka może się objawiać w zespole tym, że ktoś będzie się buntował, że będą jakieś kliki, że będzie kłamstwo, że będzie wykłócanie się. Ucieczka może się objawiać tym, że ktoś będzie ignorował lidera albo milczał na spotkaniach, będzie nieśmiały, wycofany. Rezygnacja, oprócz rezygnacji z pracy, może się objawiać na przykład lizusostwem czy taką totalną uległością. To są liderzy, którzy najczęściej rozkładają ręce i mówią: firma mi nie dała narzędzi do motywowania. Czym ja mam tych ludzi motywować? Ja nie mam już kasy, żeby im dać więcej. I tacy liderzy mogą zmusić ludzi do bardzo wielu rzeczy. Do tego, żeby... Ale nie mogą zmusić do tego, żeby podążyli dobrowolnie w tym kierunku, który im wyznaczają, bo nie można zmusić kogoś, żeby zrobił coś dobrowolnie. Z czego to wynika, że oni się znaleźli w takim położeniu? No właśnie z błędnie postawionych założeń, ale ja ich od razu usprawiedliwiam, bo my w takich założeniach funkcjonujemy od dziecka, tak jesteśmy prowadzeni. W ten sposób motywują nas rodzice, później przedszkolanki, w szkole nas tak motywują, w pracy. Wpadamy w ten sam schemat myślenia o motywacji. Ten schemat polega na tym, że ludzie są niechętni do pracy, ci, którzy mają mniej motywacji, trzeba im tej motywacji dodać. Lider ma obowiązek zrobić coś, tak zmotywować, nagrodzić bądź karać, żeby motywacji było więcej. No i teraz się łapię na tym, że się zachowuję jak prawdziwa kobieta, bo będę mówić cały czas o tym samym, bo już o tym mówiłam nieraz, ale tylko chwilkę. Chodzi o to, żeby zastąpić, zrezygnować z przekonania, że ludzie są niechętni do pracy, w zaufanie im i wiarę w człowieka, mimo że trochę się to wydaje takie, że pojechałam trochę z tą wiarą. I ciągłą kontrolę, która wynika, ten nadzór, kontrolę, która wynika z tego, że my ludziom nie ufamy, w budowanie odpowiedzialności, ale rozumianej tak, że odpowiedzialność to nie jest konieczność poddania się jakiejś karze, konsekwencjom, zwał jak zwał, tylko odpowiedzialność objawia się tym, że mi jest głupio, że ja zawiodłem kolegów w zespole, że coś spartaczyłem. No i teraz jak to zrobić, żeby nie musieć już nikogo nadzorować, ani popychać do pracy, ani sprawiać, żeby mu się chciało chcieć? Przestań motywować. Po prostu przestań to robić. Nie zadawaj sobie pytania, ile moi ludzie mają motywacji. Zadaj sobie pytanie, dlaczego oni są zmotywowani. Czy dlatego, że nęcisz ich jakąś nagrodą? Czy dlatego, że dostaną więcej kasy, jeśli coś zrobią? Czy dlatego, że straszysz ich jakąś konsekwencją, karą, czyli budujesz motywację instrumentalną? A może dlatego, że oni tak bardzo lubią robić to, co robią, bo kręci ich to, w zasadzie sama treść tej aktywności ich kręci, bo są tym zainteresowani.
Czyli budujesz motywację autonomiczną, albo nie budujesz, oni sami ją mają. I czym jest ta motywacja autonomiczna? To jest taka motywacja, która ma dwa warunki. Albo ja bardzo lubię coś robić, coś mnie naprawdę bardzo kręci, jestem tym zainteresowany, albo nawet jeśli tak bardzo nie lubię tej aktywności, to to jest coś, w czym ja widzę sens. Coś, co jest związane z moimi wartościami. I teraz na przykład jakbyście sobie wyobrazili taką sytuację, że mamy takiej grubości deskę. Około 2 metry, nie wiem, to jest 2 metry mniej więcej. I macie, nie śmiej się ze mnie, macie dwa bloki, które są blisko siebie. Powiedzmy, że są jakieś Chiny, bo tam jest takie zagęszczenie. One są 10-piętrowe i wy stoicie na dachu tego bloku i macie po tej desce przejść na drugą stronę. To ja podejrzewam, że mniejszość z was zdecydowałaby się na to. Ale jeżeli po drugiej stronie będzie stało twoje dziecko, jeśli po niego nie pójdziesz, to spadnie. To myślę, że nie będziemy mieć wątpliwości. I teraz to jest taki przykład tego, że coś ma dla nas sens. Dlaczego nam zależy na tym, żeby budować motywację autonomiczną? Dlatego, że, i to pokazują setki badań, od tej prawdy nie da się uciec, że jeżeli ktoś jest zmotywowany wewnętrznie, to jest dużo bardziej kreatywny, lepiej rozwiązuje problemy, myśli nieszablonowo, ma przy tym dużo więcej pozytywnych emocji i ta motywacja ma bardzo silny związek z zdrowiem fizycznym i psychicznym. Jak budujemy motywację zewnętrzną? No poprzez marchewkije. Czym są marchewkije? To są wszystkie te miłe bądź niemiłe czynności, które podejmuje ktoś, kto jest od nas silniejszy, w celu zmiany naszego zachowania. I one są zwykle niezwiązane merytorycznie z tym, co robimy. Czyli jak się nauczysz języka angielskiego, to dostaniesz auto. No i sama ta świadomość tego, że ktoś na nas wpływa po to, żeby zmienić nasze zachowanie, żeby zwiększyć naszą wydajność, żeby zwiększyć jakość naszej pracy, powoduje, że to zabiera nam jakąś część naszej autonomii, wolności. I to sprawia, że marchewkije są nieskuteczne. No, nieskuteczne to mało powiedziane, one są antyskuteczne. Czyli jeżeli jest jakaś czynność, która jest zagrożona karą, ona staje się dla nas bardziej atrakcyjna. Czyli jeżeli macie na przykład córkę, która spotyka się z jakimś szemranym gościem i nie chcecie, żeby się dłużej spotykała i zaczniecie ją zamykać w pokoju, to ją pchniecie w jego ramiona. Albo jeśli macie w drugą stronę, nagradzacie jakąś czynność, która kiedy jakąś aktywność bardzo lubicie i dacie nagrodę za tę aktywność, to jej atrakcyjność spadnie. Czyli macie programistę, który programuje, aż wióry lecą, widać, że w zasadzie tylko tlen z powietrza jest mu potrzebny.
No i wymyślicie sobie, że o, chcę zwiększyć jego wydajność, chcę, żeby coś robił lepiej. Nagrodźmy mu, dajmy mu kasę. To to spowoduje, że jego motywacja do wykonywania tej czynności spadnie, będzie mniejsza. Albo jak macie dziecko, które jest niejadkiem i mówicie: Jasiu, zjesz kotlet, dostaniesz cukierek. Jasiu będzie jeszcze mniej chciał jeść kotlet. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że budowanie motywacji zewnętrznej, czyli kary, nagrody nie działają. To są setki badań. Czyli nawet jeśli ludzie chętnie przyjmują nagrody, więcej kasy, to korelacja między wydajnością a efektywnością jest zawsze ujemna. No dobra, to co ja mam robić? Co mi zostanie? Jak ja nie mam kija, marchewki, czym ja mam motywować ludzi? No i tutaj po prelekcji Mateusza powiem, bądź jak ogrodnik. Czyli twórz, słucham? Zasiej ziarno. Twórz dogodny grunt. Dbaj o glebę. I wystarczy, że to będziesz robił, a ludzie sami będą rozwijali swoją motywację wewnętrzną. Wszyscy lubimy wakacje, prawda? Wakacje lubimy dlatego, że wakacje zaspokajają trzy nasze podstawowe potrzeby. I z tego samego powodu my budujemy swoją motywację wewnętrzną. I teraz to, o czym powiem, to jest taka teoria autodeterminacji, 40 lat badań dwóch panów, pan Deci i Ryan, metaanalizy z tych badań, badania potwierdzone przez setki innych psychologów, także wiecie, dla mnie to jest tak oczywiste, że tak jest, a mimo to bardzo rzadko z tego korzystamy. Pierwsza potrzeba to jest potrzeba autonomii, czyli taka potrzeba poczucia, że ja mam wybór, że coś robię z własnej woli, że ja jestem źródłem mojego działania. No i jeśli jadę na wakacje, to jadę tam, gdzie chcę, z kim chcę. I tutaj Pink mówi o tym, że to może dotyczyć czasu, w jakim pracuję, to może dotyczyć ludzi, jakich wybieram do pracy, to może dotyczyć narzędzi, które wybieram, sposobu rozwiązywania różnych problemów. To, o czym mówią badania, to to, że wystarczy dać opcję wyboru. I już samo danie człowiekowi opcji wyboru powoduje, że jego motywacja wewnętrzna rośnie. A na przykład, co ciekawe, kiedy dajemy jakiś deadline z góry, motywacja wewnętrzna spada. Druga potrzeba to jest potrzeba kompetencji, czyli potrzeba tego, że ja się rozwijam, że ja rozkwitam, że ja się ciągle czegoś uczę, że ja mam zasoby, umiejętności do tego, żeby sprostać wyzwaniom, które stawia mi świat, które stawia mi pracodawca, mój lider. No i bardzo prosta sprawa, jak to robić ze swoimi pracownikami. No wystarczy dawać jakieś zadania, oddelegowywać odpowiedzialność. No i kolejna potrzeba, nawet jeśli wam się wydaje, że jej nie macie, drodzy programiści, To jest to potrzeba relacyjności, czyli bycia częścią jakiejś społeczności, bycia częścią zespołu. To jest potrzeba troszczenia się o innych i takiej świadomości, że ktoś się troszczy o mnie. No i znowu się będę powtarzać, bo budowanie zaufania, słuchanie, komunikowanie się ze swoimi ludźmi między innymi jest w stanie zaspokoić tę potrzebę relacyjności. My w pracy spędzamy bardzo dużo czasu, więc nie sposób nie mieć potrzeby relacyjności, którą chcemy zaspokajać w pracy. I lider może przygotowywać grunt pod to, dawać przestrzeń do tego, żeby atmosfera była dobra, żeby relacje były dobre. Na wakacje zwykle jeździmy z tymi ludźmi, których lubimy, na których nam zależy. Drugi aspekt potrzeby relacyjności jest taki, że ja mam potrzeby, żeby robić coś, co ma dla mnie sens, co ma znaczenie, coś, co jest zgodne z moim systemem wartości. I tutaj bardzo fajne narzędzie z managementu 3.0, 10 motywatorów, 10 wartości, którymi ludzie się kierują w firmie. Możecie to jako liderzy z tego korzystać jako taki punkt wyjścia do dyskusji z pracownikiem na temat tego, co jest dla ciebie ważne, jakich wartości jeszcze ci brakuje, żebyś realizował w pracy. Jeśli marchewki chcesz dalej stosować, no to tylko takie, które polegają na tym teraz gdy, czyli nie mówimy, jeśli coś zrobisz, to dostaniesz ode mnie. Teraz, kiedy to zrobiłeś, to ja ci daję nagrodę, czyli to ma być nagroda, która jest niespodzianką, która nie jest zapowiedziana. Najlepiej zostawić to ludziom, czyli przeznaczcie jakiś budżet na to, żeby oni sobie sami wyznaczali nagrody. Uznanie. Uznanie, czyli dobrze przeprowadzony feedback, dobrze wypowiedziany feedback, który się skupia na zachowaniu, nie na wynikach, bardzo znacząco też podwyższa motywację wewnętrzną. Fajne narzędzie też z managementu 3.0, karty Kudo, z których możecie korzystać, właśnie udzielając sobie informacji zwrotnej. Dajecie je po prostu zespołowi i w ramach zespołu ludzie się wymieniają informacją zwrotną. Albo robicie skrzynkę, do której ludzie wrzucają te karty, albo taką tablicę, którą wszyscy mogą oglądać. No i uważajcie na pułapki zarządzania bez kija i marchewki, dlatego że po pierwsze to nie jest partnerstwo, partnerstwo to nie jest kumplostwo. To zarządzanie nie polega na tym, że przymykacie oczy na niską wydajność. Tą niską wydajność łapiecie bardzo szybko, ale nie szukacie winnych, nie karzecie, tylko rozwiązujecie problem, minimalizujecie skutki tych problemów. No i to nie znaczy, że macie nie reagować na jakieś wykroczenia dyscyplinarne, ale to też w związku z tym, że nie możemy nagradzać, no nie ma być tak, że macie nie wyrażać uznania.
Ja nie jestem taka mądra, ja tego nie wymyśliłam. Tutaj są źródła. No i jeśli zrozumiemy, jakie mamy potrzeby, jak je zaspokajać w pracy, to to jest klucz do zrozumienia mechanizmów rządzących ludzką motywacją. I teraz ja myślę, że jesteście bardzo zróżnicowanym audytorium. Jedni z was mają duże doświadczenie i wiedzę i to nie było odkrywcze. Dla innych może coś okazało się odkrywcze, może to było coś nowego. Bez względu na to, jaką grupę reprezentujecie, ja bardzo trzymam kciuki na to, że to będzie, za to, że to będzie standardem w waszym działaniu. Dziękuję bardzo.